Pyrsk Ludkowie, bardzo piękno chwila w liście śląskich szlagierów, ponieważ witam naszego i państwa gościa. Jest w studiu z nami Mirek Jędrowski.
Witam serdecznie, witam serdecznie.
Witam pięknie. Ja też witam serdecznie, a dzisiaj, Mirku, będziemy gadać o twojej najnowszej produkcji biesiadnego teledysku Lej piwo do kufelka. To, Mirku, teledysk z twojej ostatniej płyty Życie jak cztery pory roku. Czyli wiesz, po słodkiej chwili przyszł czas na gorzki smak chmielu. No w końcu piwko do kufelka, chopie.
To jest coś, co lubimy bardzo, bardzo, bardzo lubimy i dlatego też dobrze o tym jest pośpiewać.
Dobrze jest pośpiewać i pogodać. No, ja wiem, że ty lubisz i śpiewać, i godać, i rozprawiać wice. Beztōż cię zapytam. Na planie tego teledysku panowała ponoć niesamowito biesiadna atmosfera, wiesz. Między innymi za sprawą pań, i to wyjątkowych pań z ludowego zespołu Osiny.
Osiny, ja.
Ja, to one nadawały na planie filmowym takiej, wiesz, swojskiej, biesiadnej atmosfery. Godōm prawda?
One były jak te dzwonki, rozumiesz, to tak dzwoniło tam fajnie, rozumiesz, jak one śpiewały, że to jest niemożliwe, nie?
A żenić się myśli, proszę, się nigdy nie ma. A żenić się myśli, przyjdzie taki na żony, pyta się o wiano, pyta się o wiano, chociaż mu.
Serdecznie pozdrowiamy je wszystkie. Ja myślę, że dzisiaj będą patrzeć na to i będą nas oglądać.
To już tak myślę, bo to panie z Łosin, jak poradzą zaśpiewać, to idzie szlagierowo. Mirek, powiedz mi tak szczerze, na planie teledysku oprócz pań z Osin, kto się tam udzielał tak, wiesz, co byś go wyróżnił?
No jeszcze jak zwykle muszą być wszystkie piękne dziołszki ode mnie.
Pierōna.
To żeby to wszystko taki smak zrobić, nie? Oczywiście tancerze też się pojawią tam, rozumiesz? No i ta wisienka na torcie.
Ta wisienka?
Ta wisienka na torcie.
Chciałbyś to rozwinąć? Znasz imiona tych dziołszek, frelek, bo to gadają, że na Śląsku, wiesz.
Nie, tak nieskromnie godōm ô sobie, wiesz.
Jerōnie, słuchajcie, on richtig poradzi zaskoczyć. Ta wisieńka to on. Dobra, mamy w studio wisieńka, a znasz imiona przynajmniej 10 dziołszek, co cię tak richtig faworyzują, oglądają.
W TVS?
Nie, nie, to jest teledysku, chopie.
A, to jest teledysku.
Ciebie się już to richtig miesza.
Jerōnie, Ilona, Aneta, Weronika, Dorota, Bożyna, Sylwia.
Bernadeta, Dorota, Ty, ten chop już ma prawie pięć dych.
Joasia, <laughs> pierōnie.
Pięć dych, a pamięć <laughs> Ôbrzydliwo.
Ôbrzydliwo.
Ale dobra, to wymiyń tych dwóch facetów, bo to w końcu, wiesz, nie możemy wszystkich tak ôstawić na boku z tej płci męskiej. Ale oprócz Wisieńki, to Wisieńka.
Przemek i Stasiek.
Przemek i Stasiek. A czemu nie Geno na przykład? Dobra, nie upominam się. Kochani Państwo, nie dość, że mu dobro pamięć, to fajnie śpiewo. Te kobiety go otaczają tu i ówdzie, a zwykle na koncertach. Ale wiesz, tak na chwilę uciekając od tematu teledysku, wróćmy jeszcze do tych kobitek, do tych pań. Wiesz co, wokół ciebie zawsze w marcu, szczególnie w marcu, od ładnych paru lat w Chorzowie Batorym gromadzi się, i tu uwaga, drodzy Państwo, kilka tysięcy pań. Powtarzam, kilka tysięcy pań. Powiedz mi, te panie biesiadują no wraz z tobą na tych babskich cąbrach, chopie. Jak ty to poradzisz, droga Wisieńko, opanować? No, tyle kobiet, uśmiechów, wdzięków. Jak ty to robisz?
Wiesz co, ja nie wiem, mnie zawsze chłopcy podpowiadają, gadają, że to jest piękne, że te dziołchy tu przyjeżdżają. A ten nasz Mirek to jest taki fan tulipan. Ja nie wiem, czy ja na skuli tego Dnia Kobiet może tak jest, wiesz? Ja nie wiem, ja nie wiem.
Ludzie kochani, fan tulipan, Wisieńka, ja już nie wiem, te wszystkie jego szlagierowe ksywki, ale wiesz co, powiedz mi, jak ty to robisz, jak ty to opanowujesz, bo to wiesz, tyle tysięcy kobiet, chopie, no to jest... Co, w zasadzie co to jest babski comber? Jak byś dał definicja babskiego combra jako szlagerman?
Babski Cumber to jest impreza typowo dla kobiet. To jest jeden dzień w roku, kaj kobieta ma spokój. Nie musi się przejmować i patrzeć, kaj jest chłop, co on robi, co wyprawia. I no ona dba w tym dniu o siebie. Ona musi siebie sama pilnować, żeby się dobrze zabawić i dobrze, fajnie trafić potem do chałupy, nie? Oczywiście.
Słuchajcie, ta Wisieńka nam richtig tak zamieszała, a tym kobietom w głowach już tak bardzo, że już sobie wyobrażam na ten marzec, na te babskie cumbry, te kobitki żonate, bo to już te wydane przychodzą, te jeszcze nie wydane, ja?
Ja, ale w tym dniu one są moje wszystkie.
Słuchajcie, to jeden hop, to jest jeden dzień w roku, że on jest lepszy od Rasputina.
<laughs> To jest taki jeden dzień no, nasz w roku, wiesz?
No to oczywiście w wersji szlagierowej, żeby nie było. A powiedz, skąd przyjeżdżają? Taką najdalszą twoja fanka na ten babski cumber? Może być żona, mężatka.
Ostatnio Niderlandy, rozumiesz, no.
Aus Niederlanden, ja.
Ja. Z Holandii aż przyjeżdżają, rozumiesz, na Cumber. Ostatnio był taki telefon, rozumiesz, 4 bilety, proszę załatwić, proszę pana, na ta sobota, bo my przyjeżdżamy aż z Holandii.
Ja. I co na to odpowiada Wisieńka?
Panie, i tak co by nie było, że my przyjadymy tym fligrym, a tego nie będzie, tego bileta, nie?
Natürlich. Jeronie, patrzcie, one wszystkie przyjeżdżają z kuli tego hopa, aus Holandia, aus Niemcy.
Ja, ale powiem ci, była jeszcze kiedyś taka babka była ze Stanów też i powiedziała go, ja wam zazdroszczę, ja wam zawiszczę tego, co wy tu macie.
Ja? Yes.
Bo wy się tu macie normalnie, fajnie, wy się możecie godać, co chcecie, a go do, a u nas tam to by, go do, zaraz by was do sądu oddali. <laughs>
Yes, of course.
No, czyli my mōmy takõ wolność tutaj u nŏs, rozumisz?
Czyli tyn Takõ nieprawdopodobnõ wolność, to tak sie babski cōmber na Ślōnsku, czyli tak richtig, na czym to polegŏ, bo tak gŏdŏ, kobiety przyjeżdżajōm do mie, jŏ śpiywōm, jŏ je rozkryncōm z Niderlandōw, jŏ już niy gŏdōm, co wożōm, ale wiysz, tak richtig, na czym to polegŏ? To je takŏ twoja wiynź z kobietami, czy kobiet z tobōm?
Genau, to je takŏ naprawdę dobrŏ porcja zabawy.
Czyli kōnkursy, śpiewy,
Oczywiście.
Tańce, przebierańce, ty tam, wiysz, gŏdŏsz dowcipy, rozśmieszŏsz, ja?
Ja. Przebier sie za baba, przyjdź, to bydziesz widzioł, jak jest.
Słuchejcie, i to jest bardzo...
Na pewno chcecie, żeby Geno przyszoł. Piszcie mu, żeby tak było.
Słuchejcie, jak już gŏdŏ ta Wisieńka, że jŏ mōm przijść, to sie richtig musza przebrać za baba. To bydzie taka pani Dubfire i przijda na tyn kōncert. Słuchej.
Genowefa Dubfire.
O, yes. Słuchejcie, w tych szlagierach zdarzają się różne rzeczy. Może pojawić się na koncercie Genowefa Dubfire aus Lista Śląskich Szlagierów. Nie.
Ale ja Stocji. <laughs>
<laughs> Słuchejcie, wygłupiōmy sie trocha tak już prawie jak na tyj biesiadzie, czyli to jest piękny czas, takŏ biesiada, dlatego warto bywać. Ale wracamy do twojej najnowszej produkcji, Mirku. Lej piwo do kufelka. No, w jakim miejscu, gdzie to było kręcone, ten teledysk, powiedz mi?
W gospodzie na Gadziokach w Żorach.
Na Gadziokach w Żorach. W Żorach roju, ja?
Ja?
No widzisz, jŏ lepij ôd ciebie pamiyntōm, to była stodoła, czy richtig takŏ...
W Żorach sie roiło ôd tego hitu, rozumisz, ôd tego <laughs>
kufelka. No ale dobra, gŏdej, kaj miejsce, ôpisz mi te miejsce, chopie, bo...
No piykne miejsce, piykne. No to trzeba zobaczyć na teledysku. Myślã, że kamera ôddŏ to tak, jak my to tam widzieli. Także ôbrŏzek powinien być bardzo fajny.
No można by powiedzieć, prywatne muzeum wnętrza, takie śląskie, richtig. A gospodarze jak?
Ja.
Pomogli, spisali się?
Gospodarze strasznie bardzo gościnni. Musimy im podziękować serdecznie tutaj z tego miejsca.
A czemu strasznie?
Że my się tam...
No, jak to strasznie gościnni?
No, Byli my bardzo, bardzo po prostu zaszczyceni, że mieli my taką po prostu opiekę od strony gospodarza.
strasznie tak?
Naprawdę, wszystko
To jŏ piyknie dziynkuja, niy strasznie, ino piyknie dziynkuja gospodarzōm za ta pomoc w realizacji teledysku. Jednym słowem musiało być fajnie.
Super.
A jak bydzie, to pewnie ôbŏczycie. Mirku, co z twoim teledyskiem? Bo zachęcamy fanów Listy Śląskich Szlagierów do wspólnego, drodzy państwo, biesiadowania przy piwku i twoich występach biesiadnych. No to kiedy ruszamy w Polskę?
Niy zastanawiej sie, rozfechtuj sie, chopie. Takŏ wisieńka, to jŏ mu terŏzki musza pōmōc, bo to było duże zaskoczynie. Ruszamy w Polskę niebawem. Przygotowuje sie wisieńka do startu, czy niy?
Ja, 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 wszystko robimy, ino że jŏ sie cołkiym zaś żech myśloł ô czym innym, wiysz?
Ô tych babach myśloł, baby, ach te baby. Ta wisieńka by je garść, a to niy tyn szlagier, słuchejcie. Mirek śpiywoł zupełnie inne szlagiery, takie, co porywajōm biesiadnie kilka tysięcy kobiet. A więc zapamiętajcie, drogie panie, jeżeli chcecie się zmieścić na biesiada do Mirka Jędrowskiego, na babski comber tak zwany, jak to sie u nŏs gŏdŏ, to już sie rychtujcie, już rychtujcie te klajdy, te szczewicki, pojawimy sie w Polsce tu i tam i bydzie richtig biesiadnie i jak jeszcze?
Wesoło przede wszystkim.
A o co w życiu chodzi? Coby było wesoło.
I szlagrowo.
I szlagrowo. Ja bardzo ci dziękuję, Mirku, za tą rozmowę. A państwu przypomnę, że moim i państwa gościem był szlagierowy showman Mirosław Jędrowski.